Moi drodzy kochani, witajcie na kanale 5m2. To jest strugnica morawska, którą budujemy dla firmy WoodMizer, a przed nami kolejny odcinek. Mam nadzieję, że jesteście w dobrych wakacyjnych nastrojach, bo ten odcinek nie będzie jakoś bardzo efektowny, bo w tym odcinku zajmiemy się tak po trochę wszystkim oprócz blatu i imadła, no oraz narzędni, ale po kolei. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja kiedyś obiecałem sobie, że w każdym nowym projekcie postaram się nauczyć jakiejś nowej sztuczki albo wprowadzić jakieś usprawnienie procesu. I takim usprawnieniem jest trochę inne znaczenie elementów. Jestem strasznym bałaganiarzem. <laughs> Ja wiem, że może nie pokazuję tego w filmach, ale zawsze, zawsze uda mi się pomieszać elementy i ostatecznie wpadam w kłopoty, w które nie wpadłbym, gdybym znaczył po prostu porządnie. Ta wersja na pewno nie jest ostateczna. Myślę nad zakupem drukarki do etykiet i takie po prostu drukowanie porządnych naklejek, które pozwoliłyby mi uporządkować elementy przed klejeniem. Proces budowy każdego projektu, tak to nazwijmy, wymaga wielokrotnego składania i rozkładania elementów, które są już gotowe albo które są powiedzmy takimi półproduktami. Ostatecznie bardzo często te elementy mieszają mi się i nanoszę nowe oznaczenia ołówkiem i potem na te kolejne. Rozumiecie? Dobrze jest mieć system, który będzie bardziej uniwersalny i który będzie przede wszystkim bardziej przejrzysty. A tak nawiasem mówiąc, te połączenia są zbyt ciasne. Jak dostaną kleju, to mogę mieć problem ze złożeniem tego w całość. Także zanim jeszcze będę kleił, na pewno przyjrzę się tym połączeniom i poprawię je tak, żeby siedziały ładnie, ale żeby można było je bez większego wysiłku rozłożyć. Ale ten dźwięk po prostu kocham. No dobra, trochę porządku na blacie i przygotowujemy się do trasowania największych gniazd przelotowych w tym projekcie. Oj, to będą duże czopy. Elementy, które będą się ze sobą łączyły, spotkają się pod jednym z dwóch kątów, które występują w tym projekcie. To będzie kąt 105 albo 15 stopni, zależy jak patrzeć. Zadałem sobie trochę trudu i wykonałem taki permanentny kątownik o rozwarciu właśnie 15 stopni, żeby przez kiepskie narzędzie, a przez kiepskie narzędzie rozumiem nastawny kątownik, który posiadam, tani, marketowy, beznadziejny mówiąc krótko, no żeby się nie zdziwić, jak te kąty nie będą się zgadzały. Także serdecznie polecam wykonywanie własnych kątowników. Zresztą jest na kanale film o takim wykonywaniu kątowników. W prawym górnym rogu jest link do tych filmów. Natomiast To narzędzie, mój ukochany znacznik Ulmi, jest kompletnie niezastąpiony. Próbowałem wykonać własnoręcznie coś lepszego, ale ostatecznie zawsze wracam do mojej ukochanej Ulmi i przestałem nawet kombinować z szukaniem czegokolwiek innego. Ten znacznik jest doskonały. Nadal jest w produkcji zresztą. I za chwilę wykorzystamy jeszcze raz te same nastawy. A tymczasem pora na borowanie, czyli wiercenie po polsku. Zawsze staram się usunąć jak najwięcej materiału, zanim zabiorę się do dłutowania. Korba z takim dużym świdrem to dobre narzędzie do tego, żeby ten nadmiar materiału usunąć, ale w tym przypadku ten świder trzeba naostrzyć. Są w sprzedaży specjalne pilniki właśnie przeznaczone do tego, żeby ostrzyć nimi świdry. Ja niestety nie mam takiego pilnika, więc radzę sobie tym, co mam. Wspomagam się jeszcze dodatkowo takimi trójkątnymi kamieniami, które kupiłem gdzieś, nawet nie wiem gdzie, w jakimś malutkim sklepie narzędziowym. Świetnie się sprawują. Strasznie mnie kręcą takie ujęcia. Jeżeli ktoś ma bardzo mocną chorobę lokomocyjną, to przepraszam. A jeżeli jesteście ciekawi, jak takie ujęcia kręcę, to robię to taką małą kamerką. Właściwie sama kamerka jest w środku. No właśnie, to takie maleństwo, które ma jedną cudowną właściwość. Potrafi się przyczepiać do wszystkiego, co jest zrobione z ferrytycznego metalu. Także mogę przyczepić ją do dłuta, do struga i wtedy uzyskiwać ciekawe ujęcia do właściwie czegokolwiek bym sobie nie wymyślił. Na przykład do wkrętarki. Albo do mojej maszyny MP180 marki WoodMizer. Albo do samego siebie i dzięki temu uzyskiwać ujęcia tak jakby z kamerki szpiegowskiej. Mam nawet taki specjalny futeralik ochronny w czarnym kolorze, żeby kamerka zlewała się z otoczeniem. Dlatego uwielbiam czarne koszule.
Ale wróćmy do naszych przelotowych gniazd czopowych. To był bardzo pracochłonny proces i w tych warunkach, mam na myśli temperaturę, która w tej chwili jest w warsztacie, wykonanie takiego czopu zajmowało mi dosłownie kilka godzin. Kilka godzin. Także cieszę się, że mam tą robotę już za sobą i że mogę przejść do wykonywania elementów, które będą pasowały do tych gniazd czopowych. Oczywiście znowu w użyciu jest mój własnoręcznie zrobiony przymiar o rozwarciu 15 stopni oraz mój ukochany znacznik z Ulmi, który cały czas jest ustawiony dokładnie tak samo. <laughs> A teraz taki szybki przeskok do pilarki taśmowej. No, ci, którzy są przyzwyczajeni do tego, że z reguły pracuję ręcznymi narzędziami, no niestety muszą się pogodzić, że czasami nawet ja odkładam na bok dłuto, pobijak czy ręczną piłę, bo po prostu jest za gorąco, żeby machać tym wszystkim w tych upałach. Także z większością takich prac wymagających wysiłku czekałem albo do wieczora, albo po prostu robiłem to wcześnie rano, żeby jakoś przetrwać ten proces. Proces, którego nie udało mi się jeszcze zmechanizować. Nie ufam elektronarzędziom na tyle, żeby ten delikatny moment odsadzania tych długich czopów powierzyć frezarce albo zagłębiarce. Nadal opieram się na ręcznych piłach i ręcznych strugach, co zobaczycie za chwilę. Nawiasem mówiąc, te odpady, które pozostają po odsadzaniu czopów, wykorzystam do zrobienia klinów. No, idealny materiał. Co jak co, ale to hobby pod tytułem stolarstwo nauczyło mnie wielu ciekawych rzeczy, ale myślę, że najważniejsze jest to, żeby szukać odpowiednich narzędzi do danej czynności. W tej sytuacji ręczne narzędzia są zdecydowanie, zdecydowanie lepsze od elektronarzędzi. Chodzi o kontrolę, chodzi o to, żeby usuwać ten materiał małymi porcjami, małymi ilościami. Dzięki temu nie usuniemy tego materiału zbyt dużo, mamy po prostu kontrolę. No i taką kontrolę to ja rozumiem.
Pozostaje ostatnie cięcie. Te długie łączyny trzeba wreszcie skrócić. I tutaj, ponieważ to jest takie cięcie permanentne, nie chciałbym go później już obrabiać, a niestety ręczna piła nie zostawia za sobą odpowiednio dobrej jakościowo powierzchni. Zagłębiarka. Tutaj zagłębiarka z dobrą tarczą i z takim fajnym przymiarem, który jest pewną nowością w moim warsztacie. Będzie czas, pokażę Wam bliżej to urządzonko zapinane do szyny. O, tak to wygląda. To jest polski startup. Właściwie wczoraj to narzędzie odebrałem <laughs> z paczkomatu. Będzie czas na to, żeby to potestować. Wygląda obiecująco. I dla równowagi odebrałem jeszcze jedno narzędzie. To jest prezent od Piotrka. Dzięki, Piotrek. Wiecie, co to jest? To jest stary niemiecki szrankownik do piły. Kolejny do kolekcji. Jeszcze raz dzięki, Piotr. I myślę, że najwyższa pora na sprawdzenie, jak daje się złożyć stojak dla naszej strugnicy morawskiej. Jest zdecydowanie cięższy niż stojak sosnowy. No wiadomo, to jest jesion. Przypominam, że jeszcze nic nie jest sklejone. To wszystko jest po prostu złożone na sucho. Łączyny oczywiście będą zabijane dębowymi kołkami, tak żeby naprawdę upancernić ten stojak. I właśnie produkcję tych kołków delikatnie zmodernizowałem w stosunku do tej, którą pokazywałem Wam jakiś czas temu. Zmieniła się zarówno temperówka, dostała taki uchwyt dębowy, ostrze natomiast posiada łuk, dzięki czemu jakość obróbki jest zdecydowanie lepsza. No i wymyśliłem nowy sposób na mocowanie jeszcze kwadratowego kołka w wiertarce. Te strużynki trafiają bezpośrednio do worka foliowego, dzięki czemu nie ma bałaganu. No i oczywiście moja mała kamerka znowu znalazła odpowiednie zastosowanie.
<laughs> Klejenie, kołkowanie i wykonywanie klinów zostawimy sobie na kolejny odcinek. A tymczasem ostatni rzut oka na stojak. Przypominam, to wszystko jest na sucho, bez kleju. Te 15-stopniowe skosy dają stojakowi niesamowitą odporność na chybotanie. Świetna właściwość tej strugnicy do wykorzystania w różnych innych konstrukcjach. Myślę, że na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema.